Siemaneczko, z tej strony Avenis, a wy witajcie w The Minecraft Mod. Mam dzisiaj dla was superową modyfikację, mianowicie Netherlives. Modyfikacja dodaje nam życie do Netheru, ale jak to życie? Jak wiecie, w naszym normalnym Netherze co jedynie możemy robić? Wchodzimy do tego Netheru, zbieramy Netherrack, Glowstone'a, zwiedzimy twierdzę, coś tam porobimy i wracamy praktycznie, bo nie ma tam warunków do życia. A z tą modyfikacją możemy normalnie żyć w Netherze. Modyfikacja ta do Netheru dodaje nam minerały, drzewa, takie netherowe drzewa, po prostu żebyśmy mogli sobie zrobić jakieś itemki. I możemy po prostu się świetnie bawić w Netherze, no możemy tam sobie, nie wiem, mieszkać, chodzić sobie po cave'ach, robić po prostu co tylko chcemy, bo jak wiemy, nasz minecraftowy świat, ten zwykły, może nam się znudzić, a czasami może chcemy sobie odpłynąć do jakiegoś innego świata. Niektórzy są, co właśnie lubią takie mroczniejsze klimaty, niektórzy naprawdę lubią takie, jak już mówiłem, mroczne klimaty i ta modyfikacja jest w sam raz dla nich, bo mogą grać sobie w Minecrafcie, normalnie żyć sobie w Netherze i to jest naprawdę bardzo świetne. No cóż, modyfikacja jest właśnie dla ludzi, co lubią taki bardziej hardkorowy styl w Minecrafcie. Modyfikacja oczywiście dodaje nam jeszcze obsydianowe narzędzia, dodaje nam 3 nowe minerały do Netheru i jeszcze więcej, więcej, więcej rzeczy. Ale wszystkiego ja już wam nie będę mówił, bo chcę, abyście też sami sobie niektóre rzeczy tam poodkrywali, żeby też była jakaś do was niespodzianka w tym zupełnie nowym Netherem. Ja mam nadzieję jedynie, że wam się podobało. Chciałbym wam podziękować za wszelkie oceny, komentarze i subskrypcje. W tym odcinku byłoby to na tyle. Trzymajcie się i cześć, pa pa.